Jubileusz dwudziestolecia placówka obchodzi w nowym, znakomicie wyposażonym budynku dostosowanym do wszystkich potrzeb Szkoły Sztuk Pięknych. Jest to dział muzyczny oraz plastyczny. Tegoroczną nowością jest klasa wiolonczeli. Jak przyznaje grono nauczycielskie, do nauki w placówce nie brakuje chętnych.
Z okoliców jako z Niemieża, z Kudiszków, Mariampola, Czarnego Boru, jest z Wilna, więc wszystkich przyjmujemy, ale, ale każdy musi złożyć taki egzamin, po którym wyniku widzi, czy on się nadaje do plastyki czy do muzyki.
Instrumentem najczęściej wybieranym przez uczniów jest fortepian. Obecnie pod okiem sześciu nauczycieli uczy się na nim grać sześćdziesięcioro uczniów.
Per šitiek metų yra pasirinkę ne vienas kelią ir ne vienas yra baigęs ir T L F jau muzikos o pora mergaičių jau netgi pasirinko profesiją.
Przez te wszystkie lata działalności szkoły niejeden z naszych uczniów wybrał muzykę jako życiową drogę. Nawet jeśli jednak ma nie zostać profesjonalnym wykonawcą, niech stanie się znakomitym miłośnikiem muzyki.
W dziale plastycznym uczniowie uczą się malarstwa akademickiego, ceramiki, grafiki oraz tekstyliów.
Nasze klasy są bardzo dobrze wyposażone. W każdej klasie mamy projektor, mamy deski do pisania mazakami i takie, i mamy gipsowych figur. No, wyposażenie jest naprawdę dobre i po prostu to, co teraz dzieci mają, ja jestem zazdrosna, że <laughs> będąc dzieckiem w ogóle nie miałam tego.
Uczniowie szkoły biorą udział w wielu krajowych i międzynarodowych festiwalach muzycznych. Szkoła jest szczególnie dumna z absolwentów, którzy wybrali wyższe studia artystyczne.
Lietuvoje yra tikrai labai gera galimybė tęsti mokslus specializuoto ugdymo mokyklose, tokiose kaip, kaip konservatorijos, yra Vilniaus Juozo Kelpšos konservatorija, taip pat Kaune ir Klaipėdoje konservatorijos, yra kitos menų mokyklos.
Na Litwie jest możliwość kontynuowania nauki w specjalistycznych szkołach, konserwatoriach lub innych szkołach artystycznych. Na absolwentów czeka Akademia Muzyczna albo Artystyczna Uczelnia Wyższa Europy Zachodniej.
Przede wszystkim cieszymy się, że ta szkoła prężnie się rozwija i coraz ma no, i więcej uczniów i jak już wspomniałam, że coraz lepsze osiągnięcia.
W tym roku do placówki przyjęto rekordową liczbę ponad stu uczniów. Łącznie szkoła ma ich ponad dwieście pięćdziesiąt uczniów. Witalis Macenas, Infowilno.